Co, już się kartonów nie boisz, Kiki? Czy tu podchodzisz? Witam z tej strony Apoll i witam was w kolejnym openingu. Wiem, na poprzednim openingu, chyba bodajże właśnie marvelowskim, jak dobrze pamiętam, mówiłem, że robię sobie przerwę yy, i tak dwa trzy miesiące nic sobie nie kupię, ale u was ta przerwa będzie inaczej wyglądać i myliłem się. Wytrzymałem miesiąc. Teraz nie mamy dwóch paczek jak poprzednio, ale mamy kosę i mamy jedną większą paczkę. No, przechodzimy oczywiście do openingu, tylko musicie mi dać chwilę, bo muszę wstać. Witam na tym rzucie i lecimy po prostu z openingiem. Na pewno się nagrywa, na pewno się nagrywa. Chyba to jest. Jak mam być szczery, to nawet ja nie pamiętam, co zamówiłem. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Za długa przerwa. Dobra. Mamy tutaj troszkę rzeczy. O Jezu! To nie będzie potrzebne. I lecimy od razu. Widać już jeden z góry. Dobra. Jest to Nieskończoność. Grubszy tomik. Sądziłem, że będzie grubszy. Jest to trzon eventu, yy, który najprawdopodobniej zaczął się w tomie pierwszym New Avengers. Wszystko umiera. <clears throat> Ale zaraz do tego dojdę. Mamy tu oczywiście Nieskończoność Event yy, Avengers, czyli część Avengersów. Niestety Marvel robi tak, że trzeba latać po kilku tomach i mieć kilka tomów, jak chcecie przeczytać cały event. <clears throat> Nie numeruję tego po kolei. Jest to tom czwarty Avengersów. Potem mamy New Avengers, tom drugi o nazwie Nieskończoność, czyli mamy pełny event Nieskończoności, yy, który tutaj, yy, jak możecie się domyśleć, yy, będzie z Thanosem <clears throat> po okładce z jednego tomu. Yy, o tym zaraz więcej powiem. Mamy oczywiście tutaj Wolf freaking Wolverine z pistoletem. Trzy miesiące do śmierci. Tom pierwszy. Proszę bardzo, mamy tu agencika jakiegoś. Mamy oczywiście śmierć Wolverina, ale ona cieniutka jest. Śmierć Wolverina. Avengers, Preludium do Nieskończoności, tom trzeci. Tak się prezentuje. Freaking Wolverine, trzy miesiące do śmierci, part trzy. Jak mu szpony yy, wycina. Właśnie chwilę. Oh no. Freaking Wolverine.
Kurde, a ten jest gruby. No i mamy jeszcze tomik Deadpool, Łowca Dusz, tom drugi. Długo czekałem, żeby był dostępny, ale w końcu jest. Jeden z najoryginalniejszych i najzabawniejszych komiksów. Tomu pierwszego jeszcze nie przeczytałem. Eee, chwilę, ja tutaj patrzę. Najgrubszy jest oczywiście Nieskończoność, bo to jednak jest droższy tomik. A tam chyba dwie dychy był droższy niż normalny. Eee, ale trzy miesiące do śmierci to mnie e, zarekompensowali tą śmierć Wolverina. Mm, bo powiem tak, że są no, w miarę grube. E, I to nie małe, nie? Patrzcie, to jest trzy miesiące do śmierci tom drugi, który jest trochę większy. A to jest ten event Nieskończoność, nie? Tak się to prezentuje. Oczywiście Nieskończoność i tak jest większy. Ale nie dużo z tego co patrzę. Może tak z trzydzieści czterdzieści stron. Tylko że mówię, tu jest cena detaliczna czterdzieści, a tu jest siedemdziesiąt, nie? Więc prawie dwa razy droższy. Niestety. Co znaczy słabość dla Wolverina? Wolverine stracił zdolność regeneracji. Czy porzuci ten swój, y, też swój kodeks moralny? Musi stawić czoło Sabretootowi, lecz nie może walczyć z nim dawnymi sposobami. Czy dlatego odwrócił się od swoich przyjaciół X-Men i dołączył do gangu złoczyńców? Zawsze zmagał się ze swoimi demonami. Lecz teraz naprawdę przeszedł na ciemną stronę i marne ma szanse na powrót. W tym tomie osłabiony Wolverine walczy z zabójcami, podejmuje tajną misję w Madriporze, by powstrzymać Sabretooth'a. Lecz nie tylko on pragnie obalić imperium swojego odwiecznego wroga. Czego chce Pete Wisdom i M I I trzy albo M sto trzynaście? I co zrobi Logan, gdy zostanie przyparty do muru? Yy, opublikowane Wolverine dwa tysiące czternaście jeden siedem. Yy, skorzystałem z okazji, że na Egmoncie było stałe trzydzieści procent i jeszcze dostałem bon na dziesięć procent, więc skorzystałem, dorwałem komiksy za sześćdziesiąt procent ceny. I tu jest właśnie plus dla Egmontu, od razu ocenię Egmont i to nie jest reklama, hehe. Ale chodzi o to, że zadzwoniłem na info, yy, napisałem maila, bo dostałem ten kod w zupełności za darmo, nie? To było tak, że najpierw było trzydzieści procent zniżki, a potem dziesięć procent, e, zniżki od już tej ceny, którą wyliczycie, czyli to nie jest czterdzieści procent, jak ktoś pewnie zauważył, że się myli, jak mówił o dw-, o kodzie i o promce. I faktycznie, to nie jest czterdzieści procent, to jest mniej niż czterdzieści procent, e, bo to jest najpierw ze stu procent jest wyliczane trzydzieści procent zniżki, a potem z tych siedemdziesięciu jest wyliczane dziewięćdziesiąt procent, więc nie macie tak naprawdę sześćdziesiąt procent, tylko no nie chce mi się liczyć. Dobra, czyli płacicie sześćdziesiąt trzy A nie sześćdziesiąt procent. Faktycznie to tak nie jest. I powiecie, no trzy procent, tam chyba z groszem, nie pamiętam już ile tam dokładnie wyszło, ale powiedzmy trzy cztery procent i powiecie, że to nie jest dużo, nie? Ale chodzi o to, że wywaliło mi płatność. Chciałem sobie potestować PayPal i przelewy dwadzieścia cztery mi po prostu wywaliło. Czekało na płatność, była, że realizacja w toku i napisałem maila, żeby najpierw do przelewy, oni powiedzieli, że nie da się, trzeba od nowa zamówienie składać. Egmont napisał mi, że anulują, bo nie mają opcji. Znaczy, że mi po prostu anulują zamówienie. I wiecie, ja taki wkurzony polski cebulak, dziesięć procent mi zabieracie, dziesięć procent mi zabieracie. I wiecie, i normalnie yy, zadzwoniłem na infolinię do nich i wyszło na to, że, mm, że pani mi fajnie pomogła. Powiedziała, wytłumaczyła właśnie, że oni nie mają od, od jakiegoś czasu coś, yy, ponow-, z-, możliwości zrobienia nowego przelewu, więc muszą anulować i od nowa złożyć. A jak powiedziałem o tym bonie rabatowym, to ona powiedziała, okej, to my damy panu największy jaki mamy, czyli czterdzieści procent od ceny detalicznej. I co za tym idzie, miałem realne sześćdziesiąt procent do opłacenia zamiast... Czyli miałem czterdzieści procent zniżki od całości, zamiast te trzydzieści siedem procent, yy, z tamtym. Yy, prosta matematyka, zaoszczędziłem jakieś tam piętnaście do dwudziestu złotych, mniej zapłaciłem, ja się cieszyłem. Yy, chociaż już to wyszło też całkiem inna historia, bo przez to, że anulowali, to nie zdążyło mi przyjść, przez, przyjść przed weekendem. Yy, by przyszło w sobotę, ale to nie było ten droższy InPost. Yy, w poniedziałek było święto, więc przyszło dopiero we wtorek, więc normalnie bym miał w piątek paczkę, a miałem we wtorek, więc można powiedzieć, że no coś za coś, ale jednak no można powiedzieć, że pół komiksu gratis dostałem za te zachowanie i to jest wielki plus dla Egmontu, powiem tyle, że takie coś zrobili. Potem, bo, bo te kody rabatowe na Egmoncie często się daje, jak kompletujesz, to jest, jeśli zapłacisz sto złotych, to, to masz tu kod i będziesz miał dziesięć procent zniżki, więc one w miarę często są dawane i dostałem ten kod, ale coś mi się odświeżyło ze stroną i żałuję, że tego nie zrobiłem, bo teraz było trzydzieści procent zniżki, co nie? E, więc zapłaciłbym te piętnaście złotych więcej, ale na przyszłość, bo powiedziała, że, e, mogę ten kod wykorzystać w rok czasu, czy tam do końca roku, nie pamiętam. E, więc miałbym później na dalsze zakupy sześćdziesiąt procent, bo nie zawsze jest trzydzieści procent zniżki, więc bym zapłacił te trzy procent więcej, te piętnaście dwadzieścia złotych, ale bym miał kod na później, żebym nie musiał czekać na trzydzieści procent, tylko patrzę, o, coś jest dostępne, no to jazda, nie? Ale już ciul, Stracił mi się ten kod, stwierdziłem, że walić i, yy, i tak go wykorzystałem. I powiem tak, że to jest wielki plus dla Egmontu, bo nie wiem, czy w innych by ci powiedzieli, tym bardziej, że srają tymi kodami, że masz tutaj, zaoszczędzisz od razu pół komiksu. E, znaczy, no ona mi tego nie powiedziała, no po prostu mi dała największy kod, bo ja powiedziałem, że jest teraz trzydzieści procent zniżki i dziesięć procent zni-, kod rabatowy miałem, więc możliwe, że coś jej się popierdoliło i nie znała zasad matematyki, ale i tak wielki plus, bo y, naprawdę szybko sprawa została załatwiona y, i złożyłem po prostu zamówienie na te same pozycje, bo jak anulowali mi zamówienie, to one automatycznie weszły na stan, więc nic mi nie zabrakło. O Jezu, musicie trochę poczekać. O, a. Paczka jest niemała. Nie, ona nie była ciężka. Znaczy jest ciężka, no bo trzy i pół kilo waży, ale chodzi o to, że mi się coś z plecami stało. Nosiłem karmę, trzydzieści kilo karmy przez jakiś tam odcinek drogi, chyba ją niepoprawnie podnosiłem, bo po prostu tak mnie kręgosłup napitala na, na końcówce, że masakra. Więc y, mam plaster rozgrzewający, który mnie mocno ogrzewa i trochę dziwnie się czuję, bo cały czas to czuję. E, ale tak, e, chodzi o to, że ciężko u mnie ze skalaniem, ciężko u mnie ze, z siedzeniem, e, przynajmniej na kanapie, bo jak siedzę tutaj prosto, bo patrzcie, nie opieram się w ogóle, <laughs> to jeszcze jakoś jestem w stanie przeżyć. E, ale dobra. Mm. Mamy oczywiście paczkę, mamy kosę i po tak nikczemnym e, chamskiej reklamie e, dla Egmontu, hehe, zapłacili mi, hehe, to piętnaście złotych tak naprawdę było, żebym polecił Egmont. Tego się nie spodziewaliście. Oczywiście nie to, że ktoś będzie potem zgłaszał film, że nie ma reklamy zaznaczonej gdzieś, a reklamuje. Nie, ja nie reklamuję, ja sobie żartuję, nie? Zaraz powiecie, że co, że... A, nie mogę się wygiąć. Dobra, ale koniec żartów. Znaczy wy pewnie jeszcze widzicie jakieś fragmenty ze środka i tak dalej. E, a ja wam powiem, dlaczego się przełamałem. E, chodzi o to, że w evencie Nieskończoność czekałem na e, Thanos Powstaje, bo ponoć tam lepiej można zrozumieć historię i wiemy, co tym tytanem kierują. E, tylko że Thanos Powstaje nie, nie leciał, czekałem długo i stwierdziłem, jak Thanos powstanie, to kupię, ale wyleciała promocja, dostałem wypłatę i to było silniejsze niż ja. E, jeszcze mnie dziewczyna namawiała, żebym se kupił. <laughs> Więc yy, już game over. Kupiłem od razu całą nieskończoność, oprócz tego tomu Thanos Powstaje. Czyli Thanos to będzie jednak taki złoczyńca, którego historii na razie nie poznam. Yy, z dostępnością jest ponoć yy, trudniej niż z erą Ultrona, czy Age of Ultron, czas Ultrona, nie wiem, nie, nie, nie pamiętam już. Tam dostępność jest cięższa, więc można powiedzieć, że No, że nie wiem, kiedy to zdobędę, bo to ponoć było w jakimś tam Hachette, a nie sprzedawało się, to nie zrobili do druków jeszcze. Może jak Hachette zniknie albo wejdzie na horrendalną sumę pieniędzy, to znowu zrobią do druki. Yy, chciałbym jeszcze Superior Spidermana, piąty i chyba szósty tom, bo tego też nie ma. Superior Spider-Man i... Yy, i to z Miguelem. Nie pamiętam, jak to się tam nazywało. Yy, to z Miguelem nie jest konieczne, ale chciałbym wiedzieć, o co chodzi z Venomem. To jest króciutki tomek, więc z tego co pamiętam, więc wiecie, o co chodzi. Nie zawsze bym miał całą historię, bo w tym ten to poleciał do Spider-Versum yy, i jego miejsce zastąpił inny Spider-Man, więc yy, chwilę, no nie oszukujmy się. Ale tak, dlaczego nie mogłem się powstrzymać? Przeczytałem już yy, dwa tomy Avengersów i jeden tom New Avengers. Nie będę wam spoilerował, spokojnie. I yy, że mi się tomy kończyły, to nie zacząłem czasu Ultrona, tylko zacząłem sobie czytać Kapitana Amerykę od Hachette, superbohaterowie Marvela, żeby wiedzieć, od czego się Kapitan rozpoczął. I potem miałem, yy, już skończyłem i miałem już zaczynać Avengers yy, od też Hachette, żeby wiedzieć, od czego tamto się zaczęło, tym bardziej, że tam chyba przygoda z Ultronem jest, tylko jakaś starsza. Chodzi o to, że biłem się z myślami, bo jak mam być szczery, pierwszy tom New Avengers był spoko. Było tam dużo, dużo fabuły, dużo obliczeń, mało walki, ale to nie chodzi o walki, tylko jak tak czytało się tą fabułę, to się nie można było doczekać więcej, co nie? Więcej i więcej, bo jednak w pierwszym tomie New Avengers było jak Polsat, po prostu ucięło się w najlepszym momencie. I mogę powiedzieć wam, że szkoda tam Kapitana Ameryki, ale to już jest osobny temat i musiałbym wam zaspoilerować, żeby powiedzieć, o co chodzi. E, jeśli chodzi o Avengersów, to te dwa pierwsze tomy miały jakąś walkę, mało, ale miały, ale były nudne. Tak jak to czytałem w sumie i chyba mówiłem wam to na poprzednim openingu, e, że ponoć te dwa pierwsze tomy posysają. Pierwszy bardziej niż drugi, ale ponoć oba są średnio ten, tylko że po prostu budują historię, którą potem, e, potem jest wykorzystywana do, do wiecie, do rozwinięcia większej historii. Czyli jak to bywa nawet w animu czy, czy w filmach, najpierw musi być wstęp fabularny, który nie zawsze jest ciekawy, a potem pół filmu dalej powiecie faktycznie! Więc można powiedzieć, że mm, ponoć event Nieskończoność jest tak dobry, że nie można się od niego oderwać. Te trzy tomiki lecą tak, co nie?
E, ja wam pewnie pokażę jeden tomik z Nieskończoności, ale starałem się tam nie czytać, e, dlatego że no jednak one się przeplatają, trzeba lecieć od jednego tomu do drugiego, więc żeby sobie nie zaspoilerować. A preludium nie chciałem pokazywać, tylko jakiś tomik Nieskończoności. Preludium to pewnie tak jak w preludium do Spider-Versum, że dopiero pod koniec e, będzie jakaś e, owertura, no tak naprawdę tej Nieskończoności, a przez cały tomik może się cokolwiek dziać, czy budować jakieś postacie, ale mówię, że mimo tego, że dwa pierwsze tomy Avengersów były nudne, to jestem ciekaw, jak to się rozwinie. I nie mogłem się powstrzymać i dlatego kupiłem całą Nieskończoność. I potem mi trochę funduszy zostało, więc stwierdziłem, że coś jeszcze kupię. Ale następnego tomiku Avengers nie było, dostosuj się lub zgiń, bo inne światy były, ale podczas chronologii każą chyba najpierw dostosuj się lub giń, a wiecie, o co chodzi, nie? E, więc będę czekał pewnie na pakiet dostosuj się lub giń, inne światy, czyli New Avengers i Avengers. Najpierw Avengers, potem New Avengers i potem Grzech Pierworodny. Jak będą te trzy tomy, to pewnie dopiero kupię. E, albo faktycznie się wstrzymam na razie od kupowania. E, <clears throat> Grzech Pierworodny mnie wciul ciekawi, więc nie mogę się tego doczekać, ale jak chronologia nakazywała, to będę czytał. E, I chyba w Grzechu Pierworodnym dzieje się akcja z Mutant Omega i e, Uncanny X-Men kontra Shield, mi się wydaje, bo tam jest ten ark z testamentem i on dzieje się podczas Grzechu Pierworodnego, przynajmniej fabularnie. Możliwe, że tam jest wzmianka. W sumie to w jednym z ostatnich tomów, jakie czytałem, nie pamiętam w jakich X-Menach, to było, że Beastowi się pojawił Watcher i powiedział, że spieprzył to i mogło być tyle fajnych zakończeń i przez niego nie jest. No może to był jakiś wstęp już do Grzechu Pierworodnego. Ale tak, dlaczego freaking Wolverine, co nie? Dlaczego freaking Wolverine? I powiem tak, nie bez powodu zacząłem Avengers, tyle wam powiem. Skończyłem właśnie przed tym momentem, jak mam czytać Wolverina. Akcja pierwszych dwóch tomów, Trzy miesiące do śmierci, dzieje się, z tego co pamiętam, szybciej niż oczywiście Mutant Omega i w ogóle Ark z Testamentem. Ale śmierć Wolverina chyba się dzieje po Grzechu Pierworodnym, więc yy, dlatego każą to przeczytać jako jedna całość, bo to jest jedna całość, nie? Więc yy, przyszedł już moment na to, żeby Wolverine um umarł pewnie, bo yy, czytałem Extraordinary X-Men i tam już go nie było, co nie? E, tu jednak opis, który wam pewnie czytałem, też nie jest kolorowy, że tak to powiem. Więc e, No, może się to źle kończyć i ponoć e, historia e, na końcu jest rozczarowująca, ale trzeba ją przeczytać, bo jest ważna. I powiem tak, że widziałem w tym tomiku, jak wam pokazywałem, i Spidermana, e, i Amerykę, i tak dalej, więc to może faktycznie się łączyć z innymi. E, Superior Spidermana widziałem, żeby nie było. Bo jeszcze z Amazing Spider-Man po Superiorze dzieje się w Marvel Now, więc yy, gdzieś pewnie po śmierci Wolverina, zaraz tuż. Yy, ale tak, yy, nie mogę się doczekać po prostu, ale wzbraniałem się tego, bo Wolverine jest jednym z moich ulubionych X-Menów. Nie chciałem tego czytać, dlatego zacząłem Avengers, ale stwierdziłem, że jak Avengers nie mogę, yy, Deadpoola nie przeczytałem pierwszy tom, więc nie wiem, czy mi się podoba. Dwóch pierwszych tomów Miss Marvel nie przeczytałem, więc nie wiem, czy mi się podoba. E, to nie chciałem brnąć więcej niż dwa tomy w serię, którą nie zacząłem, bo nie wiem, czy mi się spodoba. Jak mi się nie spodoba, to nie ma sensu rysunek na przykład, e, bo gdyby nie, gdyby nie powiązanie z innymi seriami, to Uncanny X-Men by mi się nie podobał i pewnie bym zaniechał tą serię, ale jednak to jest zbyt ważne w całym uniwersum, chociaż można ponoć to pominąć, ale jest nudna, rysunki mnie trochę wkurzają, niektóre mutanci są barwni, ale tak. Nie chcę kontynuować serii, więc musiałem dalej pójść w X-Menów albo w Spidermana. Spidermana nie chciałem iść, bo mam już kupione do chyba piątego tomu z Marvel Now dwa zero, yy, czyli już globalna sieć. Yy, tak, do tego wielkiego, grubiego tomiszcza, więc nie chciałem brnąć w to dalej, bo nie przeczytałem tych pięciu tomów, bo jak doszedłem do końca Marvel Now i to stwierdziłem, że mogę nie wiedzieć, o co chodzi, jak to jest powiązane z czym innym, to najpierw dogonię z X-Menami i Avengers, bo te historie się jak widać przeplatają. I dopiero jak nadrobię to, to zacznę czytać ten piąty tom, do piątego tomu, więc nie chciałem brnąć w to dalej, co nie zmienia faktu, że już do piątego tomu mam całość i pewnie jak przeczytam wszystko, to zacznę od nowa czytać Spidermana. Już mam jako tako wzór. Oczywiście Nieskończoność jeden z dwóch wielkich eventów Marvel Now będę miał za sobą. X-Meny mam praktycznie już przed Axis, więc tam został tylko event Axis, który pewnie kupię, kupię w następnym rzucie już, bo to są trzy tomiszcza. Więc można powiedzieć, że tam mi został tylko Axis. No i oczywiście w Avengersach drugi tomiszcze Tajne Wojny. Razem z tymi, no ale przed Tajnymi Wojnami jest jakieś kurna sześć siedem tomów. Więc nie wiem, czy Tajne Wojny przeczytam, ale ponoć yy, Tajne Wojny nie, ma, nie mają wpływu na dalszą część Spidermana, więc pewnie przeczytam, żeby przeczytać wszystko, co mam, a nie czekać i odkładać, bo to też nie jest zadowalające. Jeśli chodzi o ostatni wybór, to Deadpool. Tak jak mówiłem, Miss Marvel, nie chciałem się pakować więcej niż dwa tomy. Deadpoola nie było. Widziałem, że on jest średnio dostępny i plus tego jest Spider-Man z tyłu. Najprawdopodobniej Superior.
Bo to jest mniej więcej w tym momencie, tak mi się wydaje, bo nie wiem jak to... Na pewno pierwszy, jak patrzyłem na chronologię całego uniwersum, to pierwszy tomik Deadpoola dzieje się jako jeden z pierwszych, drugi chyba, nie wiem, no trochę później, ale nie wiem czy od razu, więc możliwe, że to nie jest jeszcze Superior, e, ale ogólnie no padło na drugi tomik Deadpoola. E, to jest historia, która jest zamknięta, ponoć można czytać ją osobno, więc stwierdziłem, że dobra, drugi tomik kupię, ale pewnie jak następnym razem będę chciał coś dobrać, a nie będzie, to jak nie przeczytam Deadpoola i nie będę wiedział, że mi się podoba, to nie będę brnął w Deadpoola, tylko albo X-Meny, albo Avengersy, albo tyle, bo Rick and Morty też mnie jakoś nie ciągnie mocno do przeczytania całej historii, bo każdy tom to jest tak naprawdę odrębne historie, czasami są powiązane jak pomiędzy pierwszym i drugim tomem, ale rzadko kiedy, więc to jest bardziej jakbym bajkę oglądał, czyli randomowe historie do pośmiania się, więc jakoś mnie tak nie ciągnie do tego, więc pewnie będą, żeby zaoszczędzić pieniądze, Avengers i X-Men. Już się nie mogę doczekać, po prostu Marvel Now dwa zero po Tajnych Wojnach, yy, a mianowicie serii X-Men, bo z tego co słyszałem to yy, Avengersów tylko do Tajnych Wojen najlepiej, a potem przerzucić się na Kapitana Amerykę. Avengersy potem spadają jakościowo. Kapitan Ameryka jest połączony z chyba w Marvel Now dwa zero, bo to jest niby dwa zero, ale to jest tak naprawdę bardzo krót, mało komiksów z tego co widziałem w porównaniu do Now. Ale chodzi o to, że jednym z największych eventów, czyli Tajne Imperium chyba bodajże, jest powiązany, więc Kapitana Amerykę pewnie z Now dwa zero będę wykupywał. No dalsze X-Meny, nie wiem czy wiecie, możliwe, że wiecie, bo już to widzieliście, ale tak jak mówiłem, mam serię Extraordinary X-Men i e, event pierwszy z X-Menami, czyli już nawet przeczytany Inhumans versus. X-Men, więc można powiedzieć, że już coś z przyszłości wiem. Na pewno mutanci z przyszłości tam są, ale chyba w, w dwa zero nie mają własnej serii. Są jako pewnie takie trzydziestoplanowe. <clears throat> Z tego co widziałem. No, no bo ja głupio zacząłem, bo tak jak ze Spider-Manem to bywa. Kupiłem Inhumans versus. X-Men, bo mówię, a grubszy tomik pewnie standalone. I okazało się, że to jest środek historii i minimum, żeby poznać event, yy, muszę kupić Śmierć X i Extraordinary X-Men yy, tom trzeci. Yy, kupiłem wszystko, yy, zacząłem czytać, tylko źle przeczytałem jak czytać, więc było Śmierć X, Inhumans versus. X-Men i potem brałem Extraordinary X-Men. Tylko tak można powiedzieć, czytam, czytam i to było coś tajny, to były no po prostu historie pomiędzy rozdziałami. Więc yy, trochę źle to czytałem, bo ciężko się to czytało, że dowiedziałem się o czymś, co było w środku jakiejś walki, jak już wiemy, jak ta walka się skończy. Eee, ale potem i też na początku było wspomnienie o poprzednich tomach, więc cała Extraordinary X-Men poszła, bo to było jakieś tam trzy cztery tomy łącznie z tym, co już miałem, więc, yy, więc można powiedzieć, że kupiłem to na jednym rzucie. I potem przeczytałem to jeszcze raz, ale tak jak trzeba, czyli Śmierć X, pierwszy, drugi, trzeci Extraordinary X-Men, bo to jest y, trzy tomy te Extraordinary X-Men zapełniały dziurę y, pomiędzy Śmiercią X a wojną z Inhumansami, y, bo tam było jakiś rzut sześciu czy ośmiu miesięcy, więc to pokazywało przygody X-Menów przez sześć miesięcy, y, jak przenieśli szkołę, jak przenieśli coś tam, bo w Inhumans po prostu ona była, więc brakowało tych informacji. Y, no i czwarty tom był tie-inami, czyli krótkimi historiami, które działy się podczas głównego eventu, które w sumie do głównej fabuły nie były potrzebne, ale fajnie je znać, bo wiecie, tak jak w Spider-Versum, jak się czyta. Tak naprawdę zostało mi Axis do końca no. Po Axis już mogę chyba Staruszka Logana kupić, albo mi się wydaje. A, jeszcze ostatnie dwa tomy All New X-Men i Uncanny X-Men, dwa ostatnie tomy po Axisie. Tak naprawdę Staruszek Logan pierwszy, no i Staruszek Logan tom pierwszy Strefy Wojny, czy coś takiego, yy, bo Staruszek Logan wytłumacza historię, kto to jest Staruszek Logan i skąd on pochodzi, a Strefy Wojny jak się znalazł podczas tego uniwersum i to się dzieje ponoć podczas Tajnych Wojen, więc w X-Menach tak naprawdę zostały mi trzy tomy Axisa, dwa tomy kończące tamtę serię, Staruszek Logan i Strefa Wojny, które już niby jest dwa zero, ale jest kończącym. Czyli zostało mi siedem tomów i tak naprawdę później jest już historia właśnie z tym wojną z Inhumansami, czyli jestem na finiszu. W sumie w Avengersach podobna ilość, bo tak naprawdę Avengers mają mniej komiksów niż X-Men. Nie, nie, trochę absurd, nie? Może dlatego, że X-Menów jest więcej, ciul wie. <laughs> Nie, nie, ja chociaż to ciężko stwierdzić.
A, czyli Nieskończoność było osobnymi sześcioma tomami zrobionymi. Okej. Tak się prezentuje opening. Voila.
Ale dobra, bo się trochę rozgadałem, macie taki e, trochę mm, gadatliwy odcinek. Ale dobra, mi się wydaje, że to by było na tyle, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to możecie zostawić łapkę w górę, wejść na linki z opisu, zostawić suba, jak jeszcze tego nie robicie. No i to tyle w sumie. Więc dziękuję za oglądanie i do widzenia. O, o. I łapkę.